Kalisz już w średniowieczu był ważną wielkopolską osadą, lecz dopiero w drugiej połowie trzynastego wieku osiągnął najwyższą pozycję. Stał się główną rezydencją księcia Bolesława Pobożnego i stolicą wschodniej Wielkopolski. Kim był ten władca? Bolesław Pobożny wywodził się z dynastii Piastów i był prawnukiem Mieszka trzeciego Starego. W burzliwych czasach rozbicia dzielnicowego musiał walczyć o swoje dziedzictwo, zarówno z wrogami zewnętrznymi, jak i z własnym bratem Przemysłem pierwszym. Ostatecznie od tysiąc dwieście pięćdziesiątego siódmego roku Bolesław rządził już nieprzerwanie większą częścią Wielkopolski, a na swoją siedzibę obrał właśnie Kalisz. Kilka lat wcześniej, w tysiąc dwieście czterdziestym trzecim roku, wraz z bratem odzyskał on ziemię kaliską, zajętą uprzednio przez księcia śląskiego Henryka Brodatego. Teraz młody książę mógł skoncentrować się na rozwoju Kalisza i uczynieniu z niego prawdziwie królewskiego grodu. Bolesław Pobożny rozpoczął od nadania Kaliszowi praw miejskich. Około tysiąc dwieście pięćdziesiątego siódmego roku dokonał lokacji miasta na tak zwanym prawie średzkim, wzorowanym na nowoczesnym prawie niemieckim. Była to pierwsza taka lokacja w Wielkopolsce. Oznaczało to wytyczenie nowego miasta na północ od dawnego ogrodu na Zawodziu, z regularnym planem ulic oraz samorządem na czele z wójtem. Dokument lokacyjny nie zachował się, ale wiadomo, że zasadniczo pierwszym wójtem został mieszczanin Rytwin ze Środy Śląskiej. Przywilej lokacyjny zapewnił Kaliszowi podstawy prawne sprzyjające szybszemu rozwojowi gospodarczemu. Bolesław wsparł rozbudowę miasta i fundował w nim ważne instytucje. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym czwartym roku ufundował w Kaliszu kościół świętego Mikołaja, przyszłą główną flarę miejską, dziś katedrę. Trzy lata później, w tysiąc dwieście pięćdziesiątym siódmym roku, wraz ze swoją żoną, księżną Jolantą, sprowadził do miasta Franciszkanów i ufundował dla nich klasztor z kościołem pod wezwaniem świętego Stanisława. Kroniki podają, że w tysiąc dwieście pięćdziesiątym szóstym roku książę i Jolanta, córka króla Węgier Beli czwartego, przybyli do Kalisza ze swoim kapelanem, franciszkaninem Janem z Bolonii, co dało początek tutejszemu konwentowi franciszkanów. Te fundacje umacniały znaczenie Kalisza jako ośrodka wiary i nauki, a pobożność księcia i jego małżonki przeszła do legendy. Dała mu zresztą przydomek pobożny. Około tysiąc dwieście sześćdziesiątego szóstego roku przy kaliskiej kolegiacie założono nawet szkołę, w której nauczano siedmiu sztuk wyzwolonych oraz teologii. Świadczy to, jak wielką wagę przywiązywano do rozwoju kultury i edukacji w księstwie kaliskim za rządów Bolesława.
Książę zadbał też o obronność i administrację swojej siedziby. Jeszcze przed rokiem tysiąc dwieście siedemdziesiątym dziewiątym z polecenia Bolesława wzniesiono w Kaliszu murowany zamek książęcy w stylu gotyckim, otoczony fosą. Stanął on nad odnogą Prosny w północnej części Nowego Miasta. Zamek ten stał się później rezydencją królewską, gdy Kalisz znalazł się pod władzą królów Zjednoczonej Polski. Choć sam zamek nie dotrwał do naszych czasów, w trzynastym wieku był symbolem potęgi księcia i bezpieczeństwa miasta.
Status Kalisza jako głównej siedziby księcia przyniósł mieszkańcom wymierne korzyści. Bolesław obdarzył miasto licznymi przywilejami gospodarczymi. I tak na przykład w tysiąc dwieście sześćdziesiątym czwartym roku nadał Kaliszowi prawo pobierania czwartej części soli z każdego wozu kupieckiego wjeżdżającego do miasta.
Było to ważne źródło dochodu dla Kalisza, leżącego na szlaku handlowym i zachęta dla kupców, by tu przebywali. W czasach Bolesława wyraźnie wzrosła liczba rzemieślników i handlarzy w mieście. Około tysiąc dwieście osiemdziesiątego roku w Kaliszu działały już cechy młynarzy, piekarzy, rzeźników, szewców czy piwowarów.
Jednocześnie powstawała warstwa zamożnych mieszczan, zwana patrycjatem, która stopniowo zdobywała wpływy obok wójta i przedstawicieli księcia. Organizacja miejska stawała się coraz sprawniejsza. Funkcjonowała kancelaria miejska prowadząca dokumentację i korespondencję grodu. Kalisz Bolesława Pobożnego był więc miastem tętniącym życiem gospodarczym i społecznym, z zalążkami samorządu miejskiego.
Na szczególną uwagę zasługuje stosunek Bolesława Pobożnego do Żydów. W trzynastowiecznej Polsce Żydzi podlegali często szczególnym ograniczeniom, ale Kalisz stanowił chlubny wyjątek. Istniała tu prężna gmina żydowska, jedna z najsilniejszych w kraju. W tysiąc dwieście sześćdziesiątym czwartym roku książę wydał słynny statut kaliski, zbiór przywilejów, który normował prawne położenie Żydów w jego księstwie. Dokument ten gwarantował Żydom między innymi ochronę życia i mienia, wolność handlu oraz swobodę religijną. Żydowscy mieszkańcy Kalisza zostali objęci bezpośrednią opieką księcia, co oznaczało, że podlegali wyłącznie jego sądom, a nie sądom miejskim czy kościelnym.
Dzięki temu mogli bezpiecznie zajmować się handlem i rzemiosłem, a nawet pełnić funkcję mincerzy, bicia monety, czy zarządców dóbr książęcych. Tolerancyjna polityka Bolesława była ewenementem w ówczesnej Europie i stała się wzorem dla następnych pokoleń władców. Później król Kazimierz Wielki potwierdził i rozszerzył statut kaliski na całe odrodzone Królestwo Polskie.
Mimo wielu osiągnięć panowanie Bolesława Pobożnego nie obyło się też bez wyzwań. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym dziewiątym roku ziemia kaliska padła ofiarą najazdu księcia kujawskiego Kazimierza, który złupił miasto. Bolesław, dowiedziawszy się o tym, będąc w drodze do Poznania, natychmiast zawrócił i ruszył na odsiecz. Ze zgromadzonym rycerstwem dogonił najeźdźców w borach pod Opatówkiem, niedaleko Kalisza. Tam doszło do bitwy, której wojska wielkopolskie pod wodzą Bolesława rozgromiły liczniejszą armię Kazimierza. Książę odzyskał zrabowane łupy i zapewnił bezpieczeństwo swojej stolicy. Dwa lata później Kalisz dotknęło kolejne nieszczęście. W roku tysiąc dwieście sześćdziesiątym drugim Wielki pożar strawił znaczną część zabudowy miejskiej.
Bolesław nie opuścił jednak miasta w potrzebie. Przeciwnie, pozostał w Kaliszu i zarządził jego odbudowę. Dzięki temu już kilka lat później trudno było dostrzec ślady zniszczeń. Kalisz powstał z popiołów silniejszy, zachowując swą rolę głównej siedziby księcia. Po ponad dwóch dekadach rządów, które przyniosły miastu rozwój i sławę, nadszedł kres epoki Bolesława Pobożnego. W kwietniu tysiąc dwieście siedemdziesiątego dziewiątego roku książę zmarł w Kaliszu, prawdopodobnie na skutek febry, nagłej choroby. Choć umierał z dala od dawnej królewskiej stolicy Polski, zgodnie z tradycją pochowano go w katedrze poznańskiej obok przodków. Jego żona, księżna Jolenta, po śmierci męża opuściła Kalisz. Początkowo udała się na dwór krakowski, a ostatecznie wstąpiła do klasztoru Klarysek w Gnieźnie, gdzie zmarła w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Tymczasem władzę nad księstwem kalisko-gnieźnieńskim przejął bratanek Bolesława, młody książę Przemysł drugi. To on kontynuował dzieło stryja, zjednoczył całą Wielkopolskę, a w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym roku koronował się na króla odrodzonego Królestwa Polskiego. Co ciekawe, córka Bolesława Pobożnego, Jadwiga, została żoną Władysława Łokietka i matką Kazimierza Wielkiego. Oznaczało to, że krew Bolesława płynęła w żyłach kolejnych królów Polski, a jego dziedzictwo rodzinne łączy się z dynastią, która zjednoczyła kraj.
Historia Bolesława Pobożnego pokazuje, jak mądry i sprawiedliwy władca potrafił odcisnąć swoje piętno na dziejach miasta. Dzięki jego rządom Kalisz, prastary gród Piastów, przeobraził się w tętniący życiem średniowieczny ośrodek miejski.
Za panowania Bolesława miasto zyskało nowoczesne jak na trzynasty wiek prawo lokacyjne. Rozwinęło się ekonomicznie i urbanistycznie, a także stało się symbolem pokojowego współistnienia różnych kultur i religii. Książę ufundował kościoły, założył szkołę, zbudował zamek i wspierał mieszczan, umacniając Kalisz zarówno duchowo, jak i materialnie. Bolesław Pobożny rzeczywiście zasłużył na miano bohatera królewskiego Kalisza. Władcy, który sprawił, że w trzynastym wieku Kalisz rozkwitł i zajął należne mu miejsce w historii Polski.